Siemanko, witam serdecznie w pierwszym odcinku vlogu mechanicznego. Dzień dobry! Cześć wszystkim, witajcie serdecznie, stało się. Dzień dobry, no właśnie, wrzesień 2021. Okej, piąty warsztat M4K Garage, tym razem Szczecin, warsztat w pełnej standaryzacji, warsztat w pełnej okrasie, tuż przed otwarciem, otwarcie 25 września, to będzie sobota, będzie fajnie, będzie masa atrakcji, będą fajne samochody, będzie koncert, będzie grał letni, a może i Łysy zaśpiewa Passata, ale nie o tym chyba dzisiaj odcinek, bo obiecałem, że w tym roku będzie działo się wiele. Będzie działo się wiele. Zaraz otwieramy Łódź, zaraz otwieramy Katowice, zaraz otwieramy Lublin, prawdopodobnie będziemy jeszcze w Zgierzu i w wielu innych miastach, więc ten rok zakończymy na nie 5 warsztatach, tak jak widzieliście, tylko na co najmniej 10, a ideologia i marka M4K Garage cały czas się rozgrywa i cały czas się rozwija przede wszystkim, więc słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam no tak naprawdę z początek września, jak wygląda ten oddział, opowiem Wam o tym, co się zmieniło w warsztatach, opowiem Wam o tym, gdzie idziemy, jak się rozwijamy i jak wychodzimy do Was, więc co, chcecie posłuchać? A posłuchajcie, przecież to Wy sprowokowaliście to, że cała ta inicjatywa powstała, więc pogadajmy. Słuchajcie, zmienia się, rozwija się, mamy coraz więcej pracowników, jeżeli chodzi o spółkę. Spółka to jest obiekt, który opiekuje się całą siecią franczyzową. Mamy bardzo dynamiczny rozwój, mamy tak naprawdę, ja odepchnąłem to od siebie, jeżeli chodzi o organizację wszystkiego, powierzyłem to moim pracownikom. Zatrudniłem mojego przyjaciela, którego znam od takiego bajgla po 20 latach z powrotem razem, więc prowadzi całą firmę. Jest to rozwój i kierunek rozwoju taki, jak chciałem, czyli nie dość, że mamy pełną standaryzację tak, aby klient poczuł się w każdym warsztacie tak samo, to przede wszystkim wychodzimy naprzeciw Wam, klientom. Staramy się rozwiązywać wszystkie trudne sprawy, staramy się być z Wami na bieżąco w kontakcie i przede wszystkim stworzyć miłą atmosferę przyjaznego warsztatu tam, gdzie chce się wracać. I to jest to, na czym pracujemy, to jest to, na czym tak naprawdę kilkanaście osób siedzi. Ludzie jeżdżą, ludzie audytują, ludzie sprawdzają, ludzie podnoszą jakość. Coraz więcej mamy szkoleń pracowników biurowych, coraz więcej mamy szkoleń mechaników. Słuchajcie, skończyłem tak naprawdę wczoraj, znaczy dla Was to nie wiem, kiedy ten odcinek wychodzi, ale fizycznie dla mnie, kiedy ja to nagrywam. Wczoraj skończyłem rekrutację i To jest coś pięknego, bo powiem Wam, zamknięty mam nabór już na mechaników. Mamy 4 kategorie mechaników i tak naprawdę każdy chce się rozwijać i to jest ważne. Nie zatrudniamy osób, które mają 40-50-letni staż i zaczynały od małego, dużego Fiata, a dzisiaj potrafią coś tam. Nie, my chcemy zrobić tak, żeby pracować według jednych standardów, żeby wszystkie wymiany tarcz, klocków, zawieszeń były tak samo robione w każdym oddziale i do tego właśnie dołożyliśmy wszelkich starań. Dla Was ciekawostka, tak naprawdę już teraz, kiedy to oglądacie, pierwsze dwa warsztaty Szemud i Kościerzyna testują opcję samochodu zastępczego na wynajem. Mamy kupę samochodów, tak naprawdę mamy nowe Skody Scale, nowe Skody Fabie, a jeżeli będzie trzeba, to będziemy mieli nowe Skody Octavie, dobrze wyposażone, które chcemy tak naprawdę, żeby każdy klient mógł mieć możliwość skorzystania. Dlaczego każdy? Bo wyobraźcie sobie sytuację, kiedy mamy, tak tu w Szczecinie, zaczynamy od 5 stanowisk i wyobraźcie sobie, że mamy 4 remonty silników, mamy 4 wymiany rozrządu, potrzebowalibyśmy z 10 samochodów. No nie jesteśmy w stanie tego zapewnić. Mamy jakąś podstawową ilość samochodów na warsztat, minimum 2, które jeżdżą jako zastępcze auta na dłuższe naprawy i remonty, ale postanowiłem nie robić wypożyczalni samochodów, chociaż tak to brzmi, dlatego że naszą ideą nie jest zarabianie na tym. Naszą ideą jest dopasowanie się do Was i tak naprawdę wyszliśmy z założenia, że na chwilę obecną mamy coś takiego jak wynajmowanie tych samochodów dla klientów w cenie około 60 zł brutto. Brutto. Jak ktoś ma możliwość odliczania sobie VAT-ów i dochodowego, to wie, jaka to jest mała kwota za dobę, czy nawet 70, w zależności od tego, jaki to będzie rejon, jaki to będzie auto. Do tego limit kilometrów na poziomie 120 plus tam za dopłatą parę groszy za każdy inny kilometr i staram się cały czas to udoskonalać. W tej chwili jesteśmy, zejdę, już w trakcie produkcji swojej warsztatowej chemii, taką jak chciałem, żeby te odrdzewiacze, żeby te zmywacze, żeby te smary były zrobione tak jak chciałem. Dlatego zestandaryzowałem wszystko. Dlatego mam PMO, dlatego tak naprawdę na drugiej ściance, to wam zaraz pokażę, mam TK, dlatego chcę przy każdej wymianie oleju na przykład płukać silnik, żeby ten motor wam jeździł przez lata. Dlatego chcę zmieniać troszeczkę wszystkiego i zmieniać pełen obraz, bo owszem, dołączyć do franczyzy nie jest problem. Wystarczy napisać maila na franczyza@m4k, mieć luźne 200-300 tysięcy złotych, żeby wejść we wszystko. Stopa zwrotu taka, jakbyście no tak naprawdę w nic innego nie zainwestowali, bo mieszkanie wam nie da takiej stopy zwrotu i tak dalej. Tutaj mamy 2-3 lata, jesteśmy na zero, zarabiamy kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, w zależności od rozmiaru. Ale ważnym jest to, żeby to tobie, widzu, chciało się wracać za każdym razem. Mamy gadżety w postaci chociażby do każdego auta, ramki pod rejestrację, wlepki, choinki zapachowe, długopisy. Branduję, staram się. Ale jeżeli chodzi o mechanikę pojazdową, Chciałem i tak zrobiłem, czyli na razie będzie zaraz chemia, nie do kupienia, tylko na warsztatach będzie stosowana. Zaraz będą oleje, tak naprawdę jeżeli się uda, to z PMO może zrobimy tak, że PMO dla nas będzie produkowało oleje poprzez fabrykę, w której produkuje, bo podoba mi się ta standaryzacja ze względu na to, że mamy produkty takie, jak chciałem. Otwieram sobie kartę specyfikacji oleju i widzę, ile jakiej bazy jest. I to czy naprawdę syntetykiem, czy nie. A nie tak jak wielkie firmy sobie nazywają full syntetyk, a dają minerał. Wiecie, o czym mówię, nie? Dobrze, jeżeli chodzi o warsztat, Szczecin wita Was od 25 na otwarciu wraz ze mną i całą załogą i wieloma naszymi samochodami, może parę projektów ściągnę. Ruszamy tak naprawdę od 27. Będzie 5 stanowisk. Zajmujemy się pełną mechaniką pojazdową, od remontów silników, po tuningi, chip tuningi, przeróbki. Tak, staram się robić tak, aby Dynoset zaraz tak naprawdę dla nas stroił online. My będziemy mieli też hamownię, kupowali na koła i szkolili pracowników, żeby miało to ręce i nogi. Przede wszystkim zajmujemy się też waszymi trudnymi sprawami. Na biurze mamy 3 osoby tutaj, 5 mechaników i postaramy się pomóc wam, jeżeli będziecie mieli problem, chociażby nie do rozwiązania, ale też pamiętajcie, że żaden warsztat nie ma szklanej kuli, jak dzwonicie i nikt wam nie wywróży, co jest z waszym samochodem przez telefon, bo tak też robicie. Też na żadnym warsztacie nie zostaniecie łysego, bo łysy nie mógłby się sklonować na każdy warsztat, na ileś stanowisk. Przecież zobaczcie, Wrocław ma 8 stanowisk, Szczecin 5, Szemud 5, Kielce 4, zaraz 5. To się powiększają Kielce, cały czas wszystko rośnie. Ale co fajnego, jesteśmy 2 miesiące po otwarciu Kielc, a tak naprawdę 3. I zauważyliśmy jedną fajną rzecz. Jesteście zadowoleni z tego, że macie wszystko czarno na białym. Jeżeli została dokonana naprawa, dostajecie protokół, co zostało zrobione. Jakie części, ile za robociznę. I to jest ten standard, który chcę robić. Plan marzy mi się, ale to już jest od Was zależne, aby w przyszłym roku stanąć na minimum 30-40 warsztatach, a docelowo zrobić ich około 100-200. Ktoś mówi nie za szybko? Nie. 19 rok cały przygotowywałem się do tego, żeby wdrożyć system franczyzowy. Pisałem podręczniki operacyjne, uczyłem się, spisywałem swoje doświadczenia prowadzenia warsztatu, który nikt mi nie pokazał, jak się prowadzi. To musiałem 100 razy uderzyć o ścianę, 50 razy uderzyć o podnośnik, żeby wiedzieć, jak się nie dać zrobić wciula klientowi, jak się nie dać oszukać pracownikowi, jak rozpoznać mechanika od wymieniacza i bajkopisarza, bo takich miałem złotoustych. I 20 rok cały czas testowałem. Uczyliśmy się wraz z Wrocławiem, jak to wszystko wygląda. Pisaliśmy wszystko. I to jest ten rok, w którym jestem gotowy. I my tak naprawdę nie sprzedajemy kota w worku. My sprzedajemy Gotowy, fajny, ideologiczny pomysł. Nie tylko na zarobek, ale na to, żeby zrobić coś dla siebie, coś wewnątrz siebie, zrobić coś dobrego, bo wszyscy właściciele, nie muszę ich przedstawiać zawsze, ale wszyscy inwestorzy to nie są typowi biznesmeni, to są ludzie, którzy są tak jak ja, z pasji do motoryzacji. Przy 16 roku, tak początek filmu, 16, 17, 18, 19, 20, ponad 5 lat temu, zaraz 6, zaczęliśmy razem vloga, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową i cieszę się, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, kochani. Dużo nie będę mówił, bo to już widzieliście w Kielcach. Wszystko wygląda tak samo. Meble Fast Service'a, oleje PMO, płukanki TK, narzędzia Neo, podnośniki. Powoli produkowane, wszystko dla nas będzie. I na tych podnośnikach nie trzeba kupować za 20 tysięcy podnośnika. Nie. Czterotonówki, które pracują u nas w pierwszych wersjach od 18 roku i nic się z nimi nie dzieje. Ale wszystko postanowiłem, żeby było z głową i żeby wyglądało tak jest. I tak będzie wyglądał każdy warsztat w Polsce, który przejmuje lub tworzy od nowa, bo też zaczynamy budować warsztaty. I to jest bardzo ważna rzecz. Jest też taka niespodzianka, ale o niej nie będę mówił. Cały czas się robi, cały czas jakiś tam projekt tajny warsztatowy ukrywam przed wami. Kochani, chciałbym zrobić to, co robiłem z wami w 16 roku. Chodź, Stasiu, kawałek dalej, bo mnie słońce przerazi i ludzie powiedzą, że nie patrzę się do kamery. Teraz się patrzę na was. Słuchajcie, chciałbym, żebyśmy się spotkali jak za starych dobrych czasów, czyli 25, to jest sobota. Macie wydarzenie na Facebooku, podwieszam je w opisie tego filmu. Zróbcie taki hałas z serduszka. Udostępnijcie to. Niech to się niesie. Pokażcie siłę, jak za starych dobrych czasów, bo pół roku walki o życie, jakie stoczyłem, co wiecie na prywatnym kanale, pokazało mi, że never give up. Zawsze do przodu. I będziemy mogli pogadać, spotkać się, zbić pionę. Wytłumaczę wam. Tu się wszyscy spotkamy. Ja wiem, że wydaje się, że to nie jest dużo miejsca, ale myślę, że łącznie z tym placem, gdzie się odbędzie koncert, jak będzie was dużo, to też wystąpię i będzie śmiesznie. Łącznie z tym placem, który jest tutaj, myślę, że się pomieścimy, bo we Wrocławiu było was około 4000. Teraz mam nadzieję, że będzie skromniej, ale spotkajmy się, zbijmy pionę, zróbmy zdjęcie, pogadajmy o tym, jak ja to widzę dalej. A wy, drodzy widzowie, jeżeli chcecie, macie jakieś pytania, jak to działa, jak działa standaryzacja, jak działa cykl szkoleń. My już mamy coraz więcej firm, chociażby zaczynając właśnie od PMO. Każda szkoli mechanika, jak dobierać olej. Układy hamulcowe, amortyzatory. Każda z tych firm certyfikuje mojego mechanika, jak to robić poprawnie.
Każdy mechanik, który przeszedł przez moją rekrutację i całej ekipy i wszystkie testy, przyjeżdża do nas na tydzień pracy, żeby zobaczyć, jak to wygląda, co on tak naprawdę potrafi, więc jeżeli jest, zalążę w nimi potencjał, szkolimy. I tak będziemy robić. Nawet jeżeli tych warsztatów będzie 200, to pamiętajcie, że jakość jest najważniejsza, a jeżeli jest wtopa, to żeby ładnie się ukłonić, wziąć to na klatę i powiedzieć, dobra, stary, spieprzyliśmy, robimy. I tak staram się działać cały czas. Dobra, jesteście za tą ideologią, ideą, ideologia to może źle brzmi, M4K Garage, to zostawcie kciuka w górę. Kolejne warsztaty, tak jak powiedziałem, na pewno to jest Łódź, Katowice, Lublin, a i Zgierz pewnie się też zdarzy. I na bieżąco będę informował. Macie stronę M4K Garage, nie dość, że www, możecie sobie jako zakładkę kliknąć, też macie link w opisie. To macie facebookową, instagramową, czyli sieć warsztatów M4K i tam pokazujemy, w którym mieście się otwieramy, kiedy, jak. I wszystko jest na bieżąco. Mam nadzieję, że dojdziemy do sytuacji, że nawet w 40-30 tysięcznym mieście będzie jeden nasz warsztat, chociaż 3-4 stanowiskowy. Ale z tą samą ideą, żeby walczyć i deptać patologię polskich warsztatów, żebyś w każdym warsztacie ty dostał paragon, fakturę, żebyś wiedział, co jest robione w twoim samochodzie, żebyś wiedział, za co płacisz, żebyś dostał rzetelną wycenę. I nie da się zrobić tanio i dobrze. No bo każdy zarzuca, że 180 zł, macie stawkę na wsiach, 200 w miastach. Tak, ale na to się składa sprzęt, którym pracujemy. Na to się składa jakość, na to się składają szkolenia, na to się składa całość, kompleks, wynajmy, leasingi, wszystko. Więc co? Chcecie? Ja się cieszę, że możemy się zobaczyć. Stasiu też się cieszy, będzie z nami? Będzie Stasiu z nami, no właśnie. Będzie nawet Marcin, tu tak słyszycie, pan Migawka, zobaczcie. <laughs> Człowiek, który tutaj cały czas pracuje nad oprawą fotograficzną naszą. Wcześniej pracowała Agata, teraz pracuje Marcin. I jest naprawdę fajnie, jest duża, fajna ekipa, więc nie wiem, na żywo troszeczkę więcej wam opowiem, bo też nie chcę, bo ja bym mógł wziąć podręcznik operacyjny, wyjąć 30 stron biurowego, 40, 50, przedsiębiorcy. No ale jakbym tak zrobił, to każdy mógłby chyba już prowadzić warsztat, jakby chciał, prawda? A to nie na tym polega, więc jeżeli jesteś klientem albo widzem i po prostu chcesz się spotkać, widzimy się w sobotę 25. A jeżeli chciałbyś z nami tworzyć markę, tworzyć legendę, tworzyć historię, no to tego nie ma w Polsce. I tego chyba nie ma na świecie, żeby tak sfranczyzować warsztat samochodowy, żeby w każdym wszystko działało tak samo, od standardów usług. Ja wiem, powiecie ASO, ale w ASO się wymienia, nie naprawia.
Chcesz dołączyć? Chcesz zainwestować? Tu masz maila franczyza@m4k. Skontaktujesz się, przejmie cię ojciec dyrektor, przejmie cię nasz asystent, przejmie cię nasza asystentka i będziemy rozmawiać i będziemy widzieli się też na rozmowach kwalifikacyjnych, czy dany petent w ogóle się nadaje jako inwestor. Uciekam, do zobaczenia w normalnym odcinku. Przepraszam, że znowu zmarnowałem Wam ile minut, Stasiu? Czyli jakieś 14-15. Ale niełatwo było nagrać ten wstęp, ale podobał się Wam? Tak się Wam podobał, to kciuk dla Stasia, kciuk dla wszystkich. Do zobaczenia w piątek. Albo może to leci w piątek. Nie wiem, kiedy to leci. Trzymajcie się. Cześć.